Ojciec Dawida Kubackiego zabral glos w sprawie hospitalizacji Kubackiej. Ujawnil, kiedy zona skoczka trafila do szpitala. Dawid Kubacki opublikowal w poniedzialek wpis, w którym zaznaczyl, że jest winny swoim kibicom wyjasnienie. A następnie poinformowal, że jego zona Marta trafila do szpitala. Skoczek nie ukrywal, że stan zony jest ciezki, a lekarze walcza o jej zycie. Mój nagły powrót do domu. Jestem wam winien słowo wyjasnienia. Moja zona Marta wylądowała w szpitalu z przyczyn kardiologicznych. Jej stan jest ciezki i lekarze walcza o jej zycie, zaczął na Instagramie. Dalej Kubacki wyjasnil, że ukochana jest w dobrych rekach, a nagle i trudna sytuacja rodzinna sprawila, że przedwcześnie kończy sezon. Jest w dobrych rekach, to silna dziewczyna, wiem, że będzie walczyła. Oczywiście to dla mnie koniec sezonu. Ale nie to jest teraz najważniejsze, zakończył. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Teraz Super Express ujawnil z kolei, kiedy Marta Kubacka trafila do szpitala. Ojciec skoczka, Edward Kubacki, wyjawił w rozmowie z serwisem, że synowa musiała udać się do placówki w niedzielny poranek. A powodem były poważne zaburzenia serca. W serwisie czytamy również, że tuż po tym, jak Dawid otrzymał wiadomość w Norwegii, natychmiast ruszył do kraju i już w niedzielę wieczorem był w Polsce. Kubackiego wspierają koledzy ze skoczni, rywale, a sekretarz generalny Polskiego Związku Narciarskiego w rozmowie z serwisem przyznał, że najważniejsze jest teraz zdrowie Marty. Gdyby było trzeba, wysłalibyśmy po niego nawet prywatny odrzutowiec. Nie ma teraz znaczenia, kiedy Dawid wróci na skocznię. Niech zajmuje się zona. Tylko to się liczy, mówi Jan Winkiel. Pudelek życzy Marcie szybkiego powrotu do zdrowia.